Podcast geopolityczny. Przy mikrofonie Leszek Sykulski. Witam Państwa serdecznie. W dzisiejszym odcinku o deklaracjach kandydata na nowego kanclerza Niemiec Friedricha Merza dotyczących budowy niezależnego systemu obrony Europy, niezależnego od Stanów Zjednoczonych. Pytanie, jak to się ma do bezpieczeństwa państwa polskiego, jak to się ma do konceptu Europy Federalnej, jak to się ma wreszcie do zawierzenia bezpieczeństwa nas wszystkich przez decydentów w Warszawie Stanom Zjednoczonym. Drugi temat to zmieniające się nastroje w Polsce, nastroje społeczne, jeżeli chodzi o dalszą pomoc wojskową dla Ukrainy. Okazuje się, że już ponad połowa Polaków nie chce dalszego finansowania tej pomocy wojskowej dla Ukrainy, czy też przekazywania sprzętu z zasobów Wojska Polskiego. Co się stało? Czy rzeczywiście mamy do czynienia już z uodpornieniem się Polaków na tę propagandę, której byliśmy świadkami przez ostatnie 3 lata? O tym w drugiej części dzisiejszego odcinka. I temat trzeci, ostatni, ale nie najmniej istotny, to jest podsumowanie, czy mój komentarz do tego, co się wydarzyło 24 lutego na forum ONZ. Mamy do czynienia z sytuacją precedensową. Stany Zjednoczone zagłosowały tak jak Rosja przeciwko ukraińskiej rezolucji potępiającej Rosję. Czy jest to rzeczywiście znak głębszych przemian? Czy dojdzie do kolejnych symboli, chociażby w dającej się przewidzieć perspektywie najbliższych miesięcy? O tym w trzecim temacie dzisiejszego odcinka. Ja Państwa zachęcam do subskrypcji mojego kanału, do wspierania go, do komentowania, do lajkowania i do udostępniania linków w mediach społecznościowych. Przechodzimy do pierwszego tematu. Po ostatnich wyborach do Bundestagu, które odbyły się w dniu 23 lutego 2025 roku, przewodniczący Unii Chrześcijańsko-Demokratycznej, czyli CDU, Friedrich Merz, zobowiązał się do osiągnięcia niezależności od Stanów Zjednoczonych, jeśli chodzi o obronność i bezpieczeństwo Europy. To jest niezwykle istotna deklaracja, która wywołała sporą dyskusję i wiele komentarzy w Europie. Tutaj trzeba oczywiście powiedzieć, że CDU i CSU, dwie bliźniacze, dwie siostrzane partie, no nie osiągnęły samodzielnej większości, natomiast układ sił w Bundestagu wskazuje na to, że I ta niechęć do alternatywy dla Niemiec wskazuje, że być może dojdzie do dużej koalicji z SPD. W każdym razie na pewno do takich negocjacji między CDU, CSU a SPD dojdzie. No i tutaj warto też powiedzieć o tym, że SPD w ostatniej koalicji swojej z Zielonymi i FDP do umowy koalicyjnej wpisała dążenie do Europy Federalnej. I pytanie, czy jeżeli dojdzie do tej wielkiej koalicji i kontynuacji takiego kordonu sanitarnego wokół AfD, czy nie będzie to kolejny czynnik wzmacniający ten bardzo silny trend do budowy Europy Federalnej, oczywiście w tandemie francusko-niemieckim czy niemiecko-francuskim. Natomiast jeżeli chodzi o tę wypowiedź Friedricha Merza, która padła w ubiegłą niedzielę, warto się jej bliżej przyjrzeć, bo ona rzeczywiście zapowiada bardzo ciekawe trendy i to jest szczególnie istotne w kontekście różnych deklaracji decydentów w państwie polskim. Friedrich Merz powiedział, że jego, jak to określił, absolutnym priorytetem ma być wzmocnienie Europy. Tak, aby ta Europa nie musiała polegać na Waszyngtonie w kwestii swojej obrony. No i tutaj przyznał, że jego taka bardzo silna deklaracja jest spowodowana ostatnimi decyzjami, ostatnimi wypowiedziami prezydenta Stanów Zjednoczonych Donalda Trumpa. Generalnie Merz odczytuje to jako pewną zapowiedź zmiany geostrategii amerykańskiej, czyli zmiany realnych akcentów w polityce Stanów Zjednoczonych. No dotychczas oczywiście przez ostatnie 10-15 lat widzieliśmy różnego rodzaju zapowiedzi, przesuwanie akcentów w tej narracji amerykańskiej, chociażby ta słynna wypowiedź Hillary Clinton o przesunięciu tej uwagi Stanów Zjednoczonych na Indo-Pacyfik, o zwrocie ku Azji. Natomiast no, tutaj mamy do czynienia rzeczywiście z konkretnymi działaniami, takimi jak przywrócenie dialogu rosyjsko-amerykańskiego, dialogu strategicznego. Wiele takich zapowiedzi, które no, zmieniają politykę amerykańską. I w tym kontekście rzeczywiście warto zauważyć, do czego będzie dążył Friedrich Merz. Powiedział, że nie jest pewien, czy NATO będzie istnieć w obecnej formie i tutaj jakby zakreślił taki horyzont jako kolejne spotkanie transatlantyckie, które ma mieć miejsce w czerwcu, czyli szczyt NATO. I no, tutaj jest mowa o tym, że Być może rozważane są w Europie różne warianty, w tym wycofanie się Stanów Zjednoczonych z NATO, co kiedyś rozważał sam Donald Trump, ale w każdym razie jakaś forma ograniczenia obecności wojskowej Stanów Zjednoczonych w Europie już teraz jest prawdopodobnie brana pod uwagę. Widać to po tych wypowiedziach, widać to po tej całej debacie, która rozgorzała po poinformowaniu przez grecki dziennik o możliwości likwidacji bazy wojskowej Stanów Zjednoczonych w tym państwie, o czym mówiłem w poprzednim odcinku podcastu geopolitycznego. No niewątpliwie jest bardzo wiele takich czynników, które potwierdzają, że mamy do czynienia z tą pułapką Kindlebergera, którą wielokrotnie omawiałem, czyli formą ograniczenia dystrybucji bezpieczeństwa przez obecnego hegemona dla swoich sojuszników. No i pytanie, czy ta zapowiedź Friedricha Merza, który powiedział, że, cytuję, będziemy musieli znacznie szybciej ustanowić niezależne europejskie zdolności obronne, jest dzisiaj realna, bo jeżeli tak, to Polska znajdzie się w trudnej sytuacji takiej strategicznej. Decydenci w Warszawie w roku 1999, wprowadzając Polskę do NATO, uwierzyli w koniec historii, a przynajmniej ich znaczna część tego establishmentu polityczno-medialnego. Uwierzyli w koniec historii, w to, że już po wsze czasy zapanuje pokój gwarantowany przez hegemona, że będą obowiązywać traktaty międzynarodowe, różnego rodzaju memoranda i tak dalej, i tak dalej, rezolucje ONZ. Tego typu myślenie zapanowało w Polsce, stąd rozbrojono państwo polskie, stąd zlikwidowano właściwie system obrony cywilnej, nie zapewniono w ogóle jakiegokolwiek efektywnego systemu obrony powietrznej państwu polskiemu, nie stworzono ani jednej fabryki produkującej proch wielobazowy czy prochy wielobazowe, co jest w ogóle skandalem, że tego typu takiej wielkości kraj jak Polska nie ma fabryki produkującej nowoczesny proch. No to jest absurd. Natomiast w tym kontekście musimy sobie zdawać sprawę, że Polska przekazała swoje bezpieczeństwo w ręce Amerykanów, oddała niejako to bezpieczeństwo w ręce Amerykanów, oczywiście za określone koncesje i gospodarcze, i za określone zakupy sprzętu amerykańskiego, i za udział w różnego rodzaju interwencjach, inwazjach amerykańskich. No wiemy doskonale, jak wyglądała historia ostatnich dekad. Natomiast tutaj pojawia się kwestia wyboru, bo jeżeli rzeczywiście takie państwa jak Francja, Niemcy, ich establishment będzie traktował Polskę jako amerykańskiego konia trojańskiego, no trudno będzie Polsce lawirować, trudno będzie Polsce balansować. Będą naciski na to, aby Polska wybrała, aby Polska się bardziej zaangażowała, na przykład w budowę Europy Federalnej pod egidą niemiecko-francuską. No i to jest coś, co jest Dostawia to w trudnej sytuacji państwo polskie, dlatego że z jednej strony perspektywa włączenia się w Europę Federalną, no to jest rezygnacja z suwerenności. Z drugiej strony wiemy doskonale, że te wszystkie zapewnienia o budowie Międzymorza pod egidą amerykańską, chociażby w formie bardzo okrojonej, takiej jak Trójmorze, no to okazało się iluzją, kompletną iluzją. Mówienie o tym, że Polska jest dzisiaj bezpieczna, bo jest artykuł 5 Traktatu Waszyngtońskiego, no to jest wyraz bardzo ogromnych nadziei. No niektórzy by powiedzieli bardzo naiwnych i płonnych nadziei. W sytuacji wycofywania się Stanów Zjednoczonych z wysuniętej obecności w europejskiej części Rimlandu, że tu użyję takiego geopolitycznego żargonu, no Polska staje wobec bardzo trudnych decyzji strategicznych, mając wielomilionową diasporę ukraińską na swoim terytorium, nie wiedząc, co dalej będzie z Ukrainą, albo cytując Viktora Orbana, z tym, co pozostanie po Ukrainie, po zakończeniu czy zamrożeniu tego konfliktu. I to rzeczywiście jest sytuacja, której nie przewidzieli przedstawiciele establishmentu trzeciej Rzeczpospolitej, kompletnie prowadząc bezalternatywną politykę. No niestety tego typu bezmyślna, a refleksyjna polityka po prostu się mści. Dzisiaj warto rozpocząć jak najszybciej prawdziwą, nieocenzurowaną, ale prawdziwą debatę publiczną na temat bezpieczeństwa narodowego Rzeczypospolitej Polskiej, uwzględniając także głosy alternatywne, te, które dotychczas były po prostu spychane na margines, czy nawet poza margines, bo to może niestety brak takiej debaty może skończyć się dla Polski tragicznie. 22 lutego 2025 roku telewizja Polsat News opublikowała sondaż przeprowadzony przez pracownię Opinia 24, z którego wynika, że ponad połowa Polaków jest przeciwna dalszemu przekazywaniu Ukrainie przez Polskę broni. Broni do walki z Rosją. I to jest niezwykle istotna zmiana. Bardzo istotna, patrząc na to, co się działo przez ostatnie 3 lata w przestrzeni publicznej. Obserwowaliśmy wręcz niebywałą cenzurę i hejt na tych wszystkich, którzy mówili o tym, że bezwarunkowe przekazywanie przez Polskę pomocy, nie tylko wojskowej, ale w ogóle finansowej, każdej innej, jest niekorzystne dla państwa polskiego, że Polska powinna prowadzić relacje transakcyjne z Ukrainą, powinna bardzo mocno naciskać na penalizację banderyzmu, na karanie za ideologię banderowską, powinna naciskać, jeżeli chodzi o ekshumację polskich ofiar ukraińskiego ludobójstwa, jeśli chodzi o zburzenie pomników Bandery, Szuchewycza, innych zbrodniarzy ludobójców na Ukrainie i bardzo twardo egzekwować interesy polskiego rolnika, polskiego przemysłu, polskiego rynku chronić go bardzo efektywnie. Natomiast no, właściwie wszystko to, co przez ostatnie 3 lata było robione, było odwrotnością tego. Niestety no, mnóstwo złych rzeczy się wydarzyło, łącznie ze zmianą struktury etnicznej państwa polskiego, wzrostem nastrojów nacjonalistycznych wśród samego społeczeństwa ukraińskiego, wzrostem kultu tych zbrodniarzy, ludobójców. No i to jest niestety bardzo niepokojący trend. To jest wszystko coś, co niestety ma ogromny potencjał konfliktogenny, zwłaszcza w przyszłości. Natomiast przyjrzyjmy się temu rzeczywiście sondażowi, on jest bardzo interesujący. Już 53% Polaków uważa, że Polska nie powinna przekazywać Ukrainie więcej broni do walki. Ogromne odwrócenie trendów. Jeszcze 2 lata temu każdy, kto mówił właśnie takie słowa, był odpowiednio etykietowany, był odpowiednio obrażany, no bardzo prymitywnymi zresztą określeniami suflowanymi przez rządowe ośrodki propagandowe, bo tak to trzeba nazywać. Dzisiaj właściwie gdyby chcieć przeanalizować wystąpienia Donalda Trumpa, J.D. Vance'a, Pete'a Hegsetha czy Elona Muska, no to właściwie wszyscy ci politycy mogliby spokojnie być tak samo etykietowani jak przeciwnicy wspierania przez Polskę Ukrainy w ciągu ostatnich 3 lat. No bo to, co mówi sam Donald Trump, to jest nic innego, to jest jakby innymi słowami i innym oczywiście stylem charakterystycznym dla tego polityka mówienie: to nie nasza wojna, nie poślemy naszych żołnierzy na tę wojnę. Trzeba tę wojnę jak najszybciej zakończyć, czyli dokładnie to, co mówili nieliczni jeszcze do niedawna przedstawiciele czy to komentatorów, czy środowiska akademickiego, bojąc się ostracyzmu, bojąc się tego opluwania, etykietowania takimi określeniami jak, cytuję, onuca, tam, prawda, ruski agent, czy coś takiego. Pamiętam, zresztą bardzo prymitywna propaganda, która jak widać kończy się. Trudno dalej wierzyć w te wszystkie kłamstwa o tym, że Ukraina walczy za Polskę, czy w imieniu Polski, za bezpieczeństwo Polski i tak dalej, i tak dalej, że gdyby nie walka Ukrainy, to żołnierze rosyjscy byliby przy granicy z Polską, czy byliby na Bugu. No przecież oczywiście wystarczy spojrzeć na mapę, zobaczyć, że żołnierze rosyjscy od 1991 roku stacjonują przy granicy z Polską. Wystarczy spojrzeć, jaką granicę ma ponad pół tysiąca kilometrów ma Polska z państwem związkowym Rosji i Białorusi. Wystarczy zobaczyć, że ta eskalacja w napięciach z Rosją i Białorusią doprowadziła do dyslokacji taktycznej broni jądrowej na terytorium Białorusi, rosyjskiej taktycznej broni jądrowej i tak dalej. No to są wszystko mity, to wszystko kłamstwa.
Tego typu prymitywne określenia, do niedawna jeszcze bardzo mocno podbijane przez rządową propagandę, dzisiaj osłabły bardzo mocno, no ponieważ okazuje się, że ta siermiężna propaganda prowadzona jeszcze przez rząd PiSu, przez rząd Mateusza Morawieckiego, który doprowadził do wpuszczenia kilku milionów obywateli Ukrainy na terytorium państwa polskiego bez żadnego sprawdzania, kto jest kim, bez żadnej weryfikacji kontrwywiadowczej, no ta polityka ponosi olbrzymią porażkę, olbrzymią porażkę. I nie ma się co dziwić, że dzisiaj te nastroje się tak bardzo zmieniły. Jeżeli chodzi o tych, którzy chcą dalszego wspierania wojskowego Ukrainy, to za tym opowiedziało się zaledwie 20% respondentów, z czego za zdecydowanym wsparciem wojskowym dla Ukrainy zaledwie 9%. Zaledwie 9%. I to pokazuje, jak bardzo na płytkich, na nie fundamentach, jak na płytkich podstawach była oparta cała ta propaganda mówiąca, że rzekomo to jest nasza wojna. No, oczywiście, że to była od samego początku nie nasza wojna. Wszyscy ci, którzy mieli odwagę cywilną od samego początku mówić, to nie nasza wojna, nie idźmy na tę ani na żadną inną wojnę, mieli stuprocentową rację. Mieli stuprocentową rację i to wszystko dzisiaj potwierdza prezydent Stanów Zjednoczonych, czyli państwa, które jest traktowane przez establishment polityczno-medialny w Polsce jako główny gwarant bezpieczeństwa państwa polskiego. Podkreślmy. 24 lutego 2025 roku Zgromadzenie Ogólne Organizacji Narodów Zjednoczonych przyjęło ukraińską rezolucję potępiającą, cytuję, rosyjską agresję. Natomiast to, co jest bardzo istotne, to fakt, że Stany Zjednoczone zagłosowały przeciwko tej ukraińskiej rezolucji. Stany Zjednoczone zagłosowały tak jak Federacja Rosyjska. Na marginesie warto dodać, że na tym posiedzeniu przyjęto także amerykańską rezolucję, łagodniejszą niż ukraińska. Tutaj Polska zaproponowała poprawki, te poprawki wprowadzono, w których nazwano wojnę na Ukrainie, cytuję, inwazją Rosji. Natomiast już sam fakt, że Stany Zjednoczone na forum ONZ głosują tak jak Rosja wobec ukraińskiej rezolucji, no jest znamienne, jest no czymś więcej niż wpisem w mediach społecznościowych, na jakimś komunikatorze, na dawnym Twitterze, w serwisie X czy w Truth Social i tak dalej, i tak dalej. To jest konkretne zachowanie dyplomatyczne. Zresztą warto wspomnieć, że tak samo jak Stany Zjednoczone czy Rosja, zagłosował także Izrael. Mamy do czynienia z bardzo istotnym przesunięciem, jeżeli chodzi o wektor strategii amerykańskiej i to jest przesunięcie, którego kompletnie nie rozumieją przedstawiciele establishmentu polityczno-medialnego nad Wisłą. Kompletnie tego nie rozumieją, tym bardziej, że od 1999 roku to bezpieczeństwo państwa polskiego zostało właściwie powierzone, zawierzone Stanom Zjednoczonym, powierzone w ręce decydentów nad Potomakiem. I to jest ten tragizm dziejów Polski, najnowszych dziejów Polski, sytuacja, w której bezpieczeństwo państwa polskiego całkowicie uzależniono od widzimisię decydentów z Waszyngtonu, a jest odprężenie w relacjach amerykańsko-rosyjskich w sytuacji, kiedy Polska ma fatalne relacje z Rosją. Oczywiście na pełne życzenie decydentów w Warszawie, rządu w Warszawie, tego poprzedniego i kilku innych. Mamy do czynienia z sytuacją niezwykle niebezpieczną, sytuacją, w której państwo polskie jest, tak jak już w dzisiejszym odcinku powiedziałem, rozdarte. W dodatku państwo polskie jest rozbrojone. Rozbrojone. No, trudno mówić inaczej w sytuacji potwierdzonych przez Najwyższą Izbę Kontroli chociażby likwidacji systemów obrony cywilnej, braku systemu obrony powietrznej i tak dalej, i tak dalej. W związku z tym warto także przyjrzeć się doniesieniom mediów francuskich, chociażby takich jak magazynu Le Point, który mówi o tym, że istnieje spore prawdopodobieństwo, iż prezydent Stanów Zjednoczonych Donald Trump przyleci 9 maja bieżącego roku do Moskwy, aby uczcić Dzień Zwycięstwa. No i oczywiście tu nie chodzi o ten Dzień Zwycięstwa obchodzony dzień wcześniej na zachodzie Europy, no ale ten, który jest corocznie bardzo hucznie obchodzony właśnie w stolicy Rosji. To jest oczywiście pytanie, na ile prawdziwe są te informacje. To byłby ogromny symbol. To byłby rzeczywiście ogromny symbol takiego nowego otwarcia, czy wręcz resetu w relacjach amerykańsko-rosyjskich. To byłoby bardzo takie, no byłby taki silny, powiedziałbym, sygnał negatywny dla Unii Europejskiej, dla europejskich sojuszników Stanów Zjednoczonych. Trudno przewidywać oczywiście, czy tak się wydarzy, ale już sam fakt, że powołując się na anonimowe źródła dyplomatyczne w Stanach Zjednoczonych, francuski magazyn, poczytny magazyn właśnie mówi o takiej perspektywie w sytuacji takiego symbolu, jaki obserwowaliśmy 24 lutego, czyli głosowania przeciwko ukraińskiej rezolucji przez delegację amerykańską w ONZ, no to jest bardzo istotna kwestia. I w tym kontekście warto oczywiście zaapelować zaapelować do decydentów w Warszawie o opamiętanie, o zmianę wektora polskiej polityki, czyli o wprowadzenie polityki wielowektorowej, przyjęcie strategii polityki wielowektorowej, ponieważ ta polityka dotychczasowa przynosi jak najgorsze rezultaty i jest tak naprawdę równią pochyłą. Jest równią pochyłą. Ewentualne wepchnięcie Polski do wojny z Rosją byłoby absolutną katastrofą dla państwa polskiego i do tego absolutnie dopuścić nie wolno. Trzeba jak najszybciej przyjąć strategię polityki wielowektorowej. Dziękuję Państwu za uwagę.